Przygody Tomka Sawyera. Rozdział siódmy. Zabawa kleszczem i zawód miłosny. Im bardziej Tomek próbował skupić się na książce, tym bardziej jego myśli błądziły. W końcu poddał się z westchnieniem i ziewnięciem. Wydawało mu się, że południowa drzemka nigdy nie nadejdzie. Panowała martwa cisza, niezmącona oddechem wiatru. Był to najsenniejszy z sennych dni. Usypiający szmer dwudziestu pięciu wkuwających uczniów koił duszę niczym zaklinające bzyczenie pszczół. Daleko, w prażącym słońcu Cardiff Hill unosiło swoje miękkie zielone zbocza przez lśniący welon żaru, z oddali zabarwiając się fioletem. Kilka ptaków unosiło się leniwie. Wysoko w powietrzu nie widać było żadnego żywego stworzenia, prócz kilku śpiących krów. Serce Tomka pragnęło wolności lub jakiejkolwiek innej rozrywki, by zabić ten ponury czas. Jego dłoń powędrowała do kieszeni, a twarz pojaśniała blaskiem radosnej wdzięczności, będącej nieświadomą modlitwą. Potem ukradkiem wyjął pudełko na kapiszony, uwolnił kleszcza i położył go na długim, płaskim blacie szkolnej ławy. W tym momencie stworzenie też prawdopodobnie zapałało wdzięcznością graniczącą z modlitwą, jednak była ona przedwczesna, ponieważ kiedy kleszcz zaczął dziękczynnie się oddalać, Tomek obrócił go szpilką i zmusił do zmiany kierunku. Serdeczny przyjaciel Tomka siedział tuż obok niego, cierpiąc podobnie jak Tomek. Jednak natychmiast z wdzięcznością zainteresował się tą nową rozrywką. Tym serdecznym przyjacielem był Joe Harper. Tych dwóch chłopców było najlepszymi przyjaciółmi przez cały tydzień, a w soboty stawali się zacie- zaprzysięgłymi wrogami. Joe wyjął szpilkę z klapy swojej marynarki i przystąpił do torturowania jeńca. Z każdą chwilą zainteresowanie tym sportem przybierało na sile. Wkrótce Tomek stwierdził, że wzajemnie sobie przeszkadzają i żaden z nich nie czerpie z kleszcza pełnej korzyści. Wziął więc tabliczkę Joe'ego, położył ją na ławce i narysował pośrodku linię, dzielącą ją na pół. Teraz, powiedział, tak długo jak kleszcz jest po twojej stronie, możesz go szturchać, a ja zostawię go w spokoju. Jednak jeśli go wypuścisz i przejdzie na moją stronę, musisz dać mu spokój tak długo, jak długo zdołam go zatrzymać po mojej stronie.
W porządku. Dalej, zaczynaj. No i kleszcz natychmiast uciekł Tomkowi i przekroczył równik. Joe męczył go przez chwilę, potem jeniec uciekł i znowu wrócił. Często zmieniał strony. Kiedy jeden zaobserwowany chłopiec gnębił kleszcza, drugi przyglądał się temu z nie mniejszym zainteresowaniem. Nad tabliczką pochylały się razem dwie głowy. Dwie dusze ślepe i głuche na wszystko inne. W końcu szczęście wydawało się być po stronie Joe'ego. Kleszcz próbował tędy, owędy, jedną, drugą stroną i był równie niespokojny i podekscytowany jak sami chłopcy. Gdy tylko Joe miał zwycięstwo, jakby to powiedzieć, w zasięgu ręki i palec Tomka, palce Tomka wyrywały się do zawodów, szpilka Joe'ego zgrabnie przecinała kleszczowi drogi i zatrzymywała go po swojej stronie. W końcu Tomek nie wytrzymał. No, pokusa była zbyt silna. Tak więc sięgnął ręką poza swoje pole i pomógł sobie szpilką. Joe natychmiast się wściekł i powiedział: Tomek, zostaw go w spokoju! Ja tylko chcę go trochę poszturchać, Joe. Nie, mój panie, to niesprawiedliwe. Zostaw go! Daj spokój, to mu nie zaszkodzi. Zostaw go, mówię! Nie zostawię. Zostawisz, jest po mojej stronie. Słuchaj, Joe, to mój kleszcz czy twój? Mam gdzieś, czyj to kleszcz. Jest po mojej stronie i nie dotkniesz go. Cóż, nawet założę się, że dotknę. To mój kleszcz i zrobię z nim wszystko, co mi się podoba. Potężne ciosy spadły na plecy obydwu chłopców i przez następne dwie minuty kurz unosił się z dwóch marynarek ku uciesze całej szkoły. Chłopcy byli zbyt pochłonięci zabawą, by zauważyć ciszę, która zapadła w klasie chwilę przed tym, jak nauczyciel podkradł się małymi kroczkami i stanął nad nimi. Przypatrywał się większej części przedstawienia, zanim postanowił trochę je urozmaicić. Podczas południowej przerwy Tomek poleciał do Becky Teacher i wyszeptał jej do ucha. Załóż swój czepek i udawaj, że idziesz do domu, a kiedy znikniesz za rogiem, wymknij się i zawróć tutaj alejką. Ja pójdę inną drogą i oszukam ich w ten sposób. Tak jedno odeszło z jedną grupą kolegów, a drugie z inną i niebawem spotkali się na końcu alejki. I gdy wrócili do szkoli, do szkoły, mieli ją całą dla siebie. Następnie usiedli razem, trzymając tabliczkę. Tomek podał Becky ołówek i trzymał jej dłoń, prowadząc ją tak, że namalowali kolejny zdumiewający dom. Kiedy zainteresowanie sztuką osłabło, zaczęli rozmawiać. Tomek napawał się szczęściem. Spytał, lubisz szczury? Nie, nie znoszę ich. Cóż, ja lubię, zwłaszcza te zdechłe. Można nimi wywijać na sznurku nad głową.
Nie, szczury mnie zbytnio nie interesują. Wolę gumę do żucia. O, trzeba było tak od razu powiedzieć. Hmm, chciałbym mieć trochę teraz. Chciałbyś? Ja mam. Pozwolę ci trochę pożuć, ale musisz mi ją oddać. Propozycja była do przyjęcia, więc żuli na zmianę i siedzieli na ławce, zadowoleni, machali nogami. Byłeś kiedyś w cyrku? Zapytał Tomek. Tak, mój tatuś jeszcze kiedyś mnie tam zabierze, jak będę grzeczna. Ja byłem w cyrku trzy lub cztery razy. Mnóstwo razy. Kościół ani się nie umywa do cyrku. Tam przez cały czas coś się dzieje. Kiedy dorosnę, chciałbym zostać klaunem. Och, naprawdę? To fajnie. Oni są tacy uroczy. Cali w kropki. Tak jest. I dostają kopę pieniędzy. Ben Rogers mówi, że nawet dolara dziennie. Hej, Becky, byłaś kiedyś zaręczona? Co to znaczy? No, zaręczona, żeby się pobrać. Nie. A chciałabyś? Tak sądzę. Nie wiem, jak to jest. Jak jest? To nic, to, te, to nic takiego. Po prostu mówisz chłopakowi, że nigdy nie będziesz mieć nikogo oprócz niego. Nigdy, nigdy, przenigdy. Potem go całujesz i to wszystko. Każdy może to zrobić. Całujesz? Po co całujesz? E, no wiesz, to jest po to... E, no cóż, no wszyscy tak robią. Wszyscy? A co? Tak, wszyscy zakochani. Pamiętasz, co napisałem na tabliczce? Tak. Co to było? Nie powiem ci. Więc może ja powiem? Tak, ale innym razem. Nie, teraz. Nie, nie teraz, jutro. O nie, teraz. Proszę, Becky. Powiem szeptem, szeptem. Tak będzie łatwiej. Becky wahała się. Tomek uznał milczenie za zgodę, objął ją w talii i wyszeptał wszystko delikatnie, z ustami przy jej uchu, a potem dodał. Teraz ty wyszeptaj to mnie. Dokładnie to samo. Opierała się przez chwilę, potem powiedziała. Odwróć twarz, żebym cię nie widziała. To wtedy wyszeptam. Ale nie wolno ci nikomu powiedzieć. Dobrze? Tomku? Nie powiesz, prawda? Nie, naprawdę, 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 naprawdę nie powiem. Teraz Becky. Odwrócił twarz. Nachyliła się nieśmiało, aż jej oddech musnął jego loki i wyszeptała. Kocham cię. A potem odskoczyła i biegała wokół ławek, a Tomek za nią. Wreszcie schroniła się w kącie, zasłaniając twarz białym fartuszkiem. Tomek objął ją za szyję i powiedział. Teraz, Becky, załatwione.
Wszystko z wyjątkiem pocałunku. Nie bój się, to nic takiego. Proszę, Becky. I zdjął fartuszek i dłonie z jej twarzy. Po chwili poddała się i opuściła dłonie. Ukazała się jej twarz zaczerwieniona z wysiłku. Poddała się, podnosząc głowę. Tomek pocałował czerwone usta i powiedział. Już po wszystkim, Becky. A teraz po czymś takim nie będziesz kochać nikogo poza mną. I nigdy nikogo poza mną nie poślubisz. Nigdy przenigdy, prawda? Tak, nigdy nie będę kochać nikogo poza tobą, Tomku, i nigdy nie poślubię nikogo poza tobą. I ty też nigdy nie poślubisz nikogo oprócz mnie. No oczywiście. Ale to nie wszystko. Zawsze będziemy chodzić razem do szkoły i razem wracać do domu. Kiedy tylko nikt nie będzie patrzył. A podczas przyjęć ja zawsze będę wybierał ciebie, a ty mnie, ponieważ tak się właśnie robi, kiedy się jest zaręczonym. To takie miłe. Nigdy o tym wcześniej nie słychałam, nie słyszałam. Och, zawsze jest bardzo wesoło. A kiedy ja i Amy Lawrence... Jej wielkie oczy zdradziły Tomkowi, że popełnił błąd i zmieszany urwał. Och, Tomku, a więc nie jestem pierwszą, z którą się zaręczyłeś. Dziewczynka rozpłakała się. Tomek powiedział. Och, nie płacz, Becky, już mi na niej nie zależy. Nie, Tomku, nieprawda. Sam najlepiej wiesz. Tomek próbował objąć ją za szyję, odepchnęła go, odwróciła się twarzą do ściany i dalej płakała. Tomek próbował znów ze słowami pocieszenia na ustach, jednak ponownie został odrzucony. Wtedy jego duma wzięła górę. Odmaszerował i wyszedł na zewnątrz. Stał tam przez chwilę, zniecierpliwiony i zmieszany, raz po raz zerkając na drzwi, mając nadzieję, że ona pożałuje i przyjdzie go szukać. Ale nie przyszła. Potem zaczął się podle czuć i obawiać, że to wszystko jego winą. Stoczył sam ze sobą ciężką walkę, żeby zrobić pierwszy krok, no ale w końcu przemógł się i wszedł do szkoły. Ciągle stała w kącie, szlochając, z twarzą odwróconą do ściany. Serce Tomka waliło. Podszedł do niej na chwilę, przystanął, nie wiedząc właściwie, co dalej zrobić. Wreszcie powiedział z wahaniem. Becky, ja nie, nie interesuję się nikim poza tobą. Nie było odpowiedzi, jedynie szloch. Becky, prosił. Becky, nic mi nie odpowiesz? Jeszcze więcej szlochów. Tomek wydobył swój największy skarb, mosiężną gałkę z kominkowego wilka i podsunął ją Becky, by mogła zobaczyć. Powiedział. Proszę, Becky, nie weźmiesz jej? Rzuciła gałką na podłogę. Wtedy Tomek wyszedł na zewnątrz i pomaszerował na wzgórze. Daleko, daleko, aby tego dnia już nie wrócić do szkoły. Tymczasem Becky zaczęła się obawiać. Wybiegła z klasy, nie było go.
W zasięgu wzroku. Obiegła dziedziniec, ale tam też go nie było. Zawołała: Tomku! Wracaj! Tomku! Uważnie nasłuchiwała, ale nie było odpowiedzi. Towarzyszyły jej jedynie cisza i samotność. Usiadła więc i znowu zaczęła płakać, czyniąc sobie gorzkie wyrzuty. Do tego czasu uczniowie zaczęli się schodzić. Musiała ukryć swój żal i uciszyć złamane serce, biorąc na siebie krzyż długiego, posępnego, bolesnego popołudnia, nie mając wśród obcych ani jednej duszy, z którą mogłaby się podzielić swym bólem. Rozdział ósmy. Pirat. To brzmi dumnie. Tomek w ponurym nastroju kluczył alejkami tu i tam, dopóki nie zszedł ze szlaku, którym wracali uczniowie. A wtedy zaczął biec. Dwa lub trzy razy przekroczył mały potok, zgodnie z chłopięcym przekonaniem, że przekraczanie wody może zmylić pościg. Pół godziny później zniknął za rezydencją Douglasów na szczycie Cardinal Hill. A budynek szkoły był niemal niedostrzegalny w dolinie za jego plecami. Wszedł do gęstego lasu, obrał dziewiczy szlak do samego środka i usiadł na porosłym mchem skrawku ziemi pod rozłożystym dębem. Nie było nawet lekkiego podmuchu zefiru. Żar bezwietrznego popołudnia uciszył nawet śpiew ptaków. Natura pogrążona była w transie, zakłóconym jedynie sporadycznym stukaniem dzięcioła, a to zdawało się tylko podkreślać przenikliwą ciszę, pogłębiając poczucie osamotnienia. Dusza chłopca pogrążona była w melancholii, a jego uczucia harmonizowały z otoczeniem. Siedział długo z łokciami na kolanach, podpierając brodę dłońmi i rozmyślał. Myślał o tym, że życie jest w najlepszym razie zgryzotą i coraz bardziej zazdrościł Jimmy'emu Hugginsowi, który tak niedawno uwolnił się od doczesnych trosk. Pomyślał o tym, jak spokojnie można leżeć, drzemać i śnić na wieki wieków z wiatrem szepczącym w koronach drzew, muskającym trawę i kwiaty nad grobem. Bez smutku i zmartwień już na zawsze. Gdyby tylko miał czyste akta w szkółce niedzielne, mógłby tam pójść i mieć to wszystko z głowy. A teraz? Znów ta dziewczyna. Co takiego zrobił? Nic. Chciał jak najlepiej, a został potraktowany jak pies. Naprawdę, jak jakiś pies. Pewnego dnia ona pożałuje.
Może, gdy będzie już za późno. Ach, gdyby tylko mógł tymczasowo umrzeć. Jednak giętkie młode serce nie trwa długo ściśnięte w jednym kształcie. Niebawem umysł Tomka zaczął w niedostrzegalny sposób znów dryfować ku troskom doczesnego życia. A co gdyby teraz odwrócił się i zniknął w tajemniczych okolicznościach? A gdyby tak odszedł na zawsze w nieznane, daleko do zamorskich krajów i nigdy już nie powrócił? Jak czułaby się wtedy? Powrócił pomysł zostania klaunem. Jednak napełnił go to tylko niesmakiem. Lekkomyślność, dowcipy i kropkowane trykoty profanowały ducha wzniesionego ku nieuchwytnym, wzniosłym sferom romantyczności. Nie, będzie żołnierzem i wróci po wielu latach zmęczony wojną i okryty chwałą. Nie, lepiej przyłączy się do Indian i będzie polował na bawoły i kroczył ścieżką wojenną w górach i na bezdrożnych wielkich równinach Dalekiego Zachodu. Kiedyś wróci jako wielki wódz, najeżony piórami, strasząc farbą na twarzy i wkroczy do szkółki niedzielnej pewnego sennego letniego ranka z mrożącym krew w żyłach okrzykiem bojowym, a wszystkim jego kolegom oczy wyjdą na wierzch z zazdrości. Ale nie. Było coś jeszcze lepszego niż to. Zostanie piratem. Tak, to jest to. Teraz przyszłość malowała się przed nim, jaśniejąc niewyobrażalną chwałą. Jego imię obiegnie świat i będzie przyprawiało ludzi o dreszcz grozy. Jak wspaniale będzie przecinał wzburzone morza swoim okrętem o czarnym kadłubie, duchem burzy, z przerażającą flagą powiewającą na maszcie. U szczytu sławy pojawi się nagle w starym miasteczku i majestatycznie wkroczy do kościoła, opalony i ogorzały od wichrów, w swoim czarnym, aksamitnym kubraku i spodniach, wspaniałych butach z cholewami, przepasany szkarłatną szarfą, z pasem najeżonym pistoletami kawaleryjskimi, zakrwawionym kordonem, z ozdobnym pióropuszem kapel, pióropu, ozdobionym pióropuszem kapeluszu, z zagiętym rondem, z rozpostartą czarną flagą, z czaszką i skrzyżowanymi piszczelami. Zachwycony usłyszy wtedy szepty. To pirat, Tomek Sawyer, czarny mściciel hiszpańskich wód. Tak, to już postanowione. Zaplanował swoją karierę. Zacznie od ucieczki z domu. Zrobi to wczesnym rankiem następnego dnia.
Dlatego musi teraz rozpocząć przygotowania. Najpierw zbierze cały swój dobytek. W tym celu udał się do leżącego nieopodal zmuszałego pnia i swoim scyzorykiem barłowa zaczął kopać z jednej strony. Wkrótce dotarł do miejsca, gdzie usłyszał głuchy dźwięk. Włożył tam rękę i dobitnie wypowiedział zaklęcie. Przyjdź, czego nie było, zostań, co tu było. Potem zeskrobał brud i odsłonił sosnową deszczułkę. Podniósł ją i zobaczył kształtną małą szkatułkę, której dno i boki zrobione były z sosnowych deseczek. Leżała w niej kulka. Zdumienie Tomka nie miało granic. Zmieszany podrapał się w głowę i powiedział: To bije wszystko. Potem z niechęcią rzucił kulkę i stał rozmyślając. Prawda była taka, że zawiodło go zaklęcie, które on i jego koledzy zawsze uważali za niezawodne. Jeśli zakopiesz kulkę, wymawiając pewne niezbędne słowa i pozostawisz ją tam przez, przez dwa tygodnie, a po tym czasie odkopiesz ją, wypowiadając magiczną formułę, której Tomek właśnie użył, użył, znajdziesz wszystkie kulki, jakie kiedykolwiek zgubiłeś. W międzyczasie wszystkie te kulki zgromadzą się w jednym miejscu. Teraz właśnie to wszystko całkowicie zawiodło. Fundamenty wiary Tomka zatrzęsły się. Słyszał o wielu próbach, które się powiodły, ale o żadnej, która by się nie udała. Nie pamiętał, że sam już kilkakrotnie próbował tego zaklęcia. Jednak za każdym razem zapominał, gdzie zakopał swój skarb. Przez jakiś czas łamał sobie nad tym głowę i wreszcie doszedł do wniosku, że niektóre czary wymieszały się, co zniszczyło ich moce. Przez chwilę to rozwiązanie zadowalało go, dlatego rozejrzał się dookoła, aż znalazł mały, piaszczysty punkt z lejowatym wgłębieniem. Położył się tam, przytknął do niego usta i zawołał. Mrówkolewie, mrówkolewie, powiedz mi, co chcę wiedzieć. Mrówkolewie, mrówkolewie, powiedz mi, co chcę wiedzieć. Piasek zaczął się poruszać i okazał się w nich mały, czarny robak. Jednak zaraz przerażony zniknął. No nie powie. Więc to jednak była sprawka czarownicy. Wiedziałem. Doskonale, doskonale zdawał sobie sprawę z daremności prób walki z czarownicami. Więc poddał się zniechęcony. Wówczas przyszło mu do głowy, że mógłby przynajmniej mieć tę kulkę, którą właśnie wyrzucił. Zatem zaczął cierpliwie jej szukać. Jednak nie mógł jej znaleźć. Teraz wrócił do szkatułki. Stanął dokładnie w tym miejscu, w którym odrzucił kulkę, po czym wyjął inną kulkę z kieszeni i rzucił ją w ten sam sposób, mówiąc: idź, bracie, znajdź brata. Obserwował, gdzie się zatrzymała. Poszedł tam i rozejrzał się.
Jednak kulka musiała potoczyć się gdzieś bliżej lub dalej, więc spróbował jeszcze dwa razy. Ostatnia próba zakończyła się powodzeniem. Dwie kulki leżały obok siebie w odległości stopy. Właśnie teraz środek lasu przeszył słaby dźwięk blaszanej dziecięcej trąbki. Tomek zrzucił marynarkę i spodnie, zrobił z szelki pasek, wygrzebał spod zmruszałego pnia prymitywny łuk, strzałę, drewniany miecz i blaszaną trąbkę. Chwilę później złapał te rzeczy i pobiegł boso z powiewającą koszulą. Przystanął pod ogromnym wiązem, zatrąbił w odpowiedzi, po czym zaczął skradać się na palcach i czujnie rozglądać się wokoło. Powiedział cicho do zmyślonych towarzyszy. Stój, wesoła drużyno, kryjcie się, póki nie zatrąbię. Teraz pojawił się Joe Harper, tak przewiewnie odziany i wymyślnie uzbrojony jak Tomek. Tomek zawołał. Stój! Kto przychodzi tu, do lasu Sherwood, bez mojego zezwolenia? Guy Gusiborn nie potrzebuje niczego zezwolenia. Kimżeś ty, który, który śmiesz odzywać się w te słowa? Powiedział Tomek, ponieważ mówili z pamięci według książki. Kimżeś ty, który śmiesz odzywać się w te słowa? Jamże to, ja, Robin Hood, jak twoje tchórzliwe ścierwo prędko się przekona. Tyżeś jest ów sławny banita? Z radością rozmówię się podług praw do ścieżek szczęśliwego lasu. Broń się! I wzięli drewniane miecze, cisnęli na ziemię pozostałe manatki i stanęli w postawie szermierzy, stopa przy stopie. I rozpoczęli poważny, ostrożny pojedynek. Dwa uderzenia w górę, dwa w dół. Wreszcie Tomek powiedział: jak złapałeś, to ruszaj się. A więc ruszali się, aż zziajali, spocili z wysiłku. Co jakiś czas Tomek krzyczał: padnij! Padnij! Dlaczego nie padasz? Nie chcę. Czemu sam nie padniesz? Tobie gorzej idzie. E, tam to nic takiego. Ja nie mogę paść, tego nie ma w książce. Książka mówi, wtem jednym ciosem w tył uśmiercił nieszczęsnego Guya Gisborne. Musisz się odwrócić i pozwolić walnąć się w plecy. Ponieważ z autoryta- autorytetami się nie dyskutuje, to odwrócił się, przyjął cios i padł. Teraz, powiedział Joe, musisz dać mi się zabić. Tak będzie sprawiedliwie. Nie mogę tego zrobić, tego nie ma w książce. A to wszystko podłe oszustwo. Hej, Joe, możesz być braciszkiem Tuckiem albo Mysiem, synem młynarza i zbić mnie drągiem, albo przez chwilę ja będę szeryfem z Nottingham, a ty Robinem Hoodem i wtedy możesz mnie zabić. Rozwiązanie było satysfakcjonujące.
Szybko też zostało zrealizowane. Potem Tomek znów został Robin Hoodem, a zdradziecka zakonnica pozwoliła, by zraniony wykrwawił się na śmierć. W końcu Joe, uosabiający całą drużynę szlochających wyrzutków, przeciągnął go smutno, włożył łuk w jego słabnące dłonie, a Tomek powiedział: tam, gdzie upadnie ta strzała, pogrzebiecie biednego Robin Hooda pod leśnym drzewem. Po czym wystrzelił strzałę, upadł i byłby niechybnie umarł, ale wpadł w pokrzywy i zerwał się nieco zbyt żywo jak na trupa. Chłopcy ubrali się, ukryli ekwipunek, odeszli, żałując, że nie ma już wyrzutków. Zastanawiali się też, jak współczesna cywilizacja mogłaby zrekompensować im tę stratę. Stwierdzili, że woleliby przez rok być banitami w lesie Sherwood, niż na wieki prezydentem Stanów Zjednoczonych.